Z Ewangelii według świętego Mateusza. Podszedł ktoś do Jezusa i zapytał: Nauczycielu, co dobrego mam zrobić, aby osiągnąć życie wieczne? On mu odpowiedział: Dlaczego pytasz mnie o dobro? Jeden jest dobry. Jeśli chcesz wejść do życia, zachowaj przykazania. Zapytał go: Które? Jezus odpowiedział: Nie będziesz zabijał, nie będziesz cudzołożył, nie będziesz kradł, nie będziesz składał fałszywego zeznania. Czcij ojca i matkę oraz będziesz miłował swojego bliźniego jak siebie samego. Na to młodzieniec oświadczył mu: To wszystko zachowałem, czego jeszcze mi brak? Jezus mu odpowiedział: Jeżeli chcesz być doskonały, idź, sprzedaj swoje dobra i daj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Gdy młodzieniec usłyszał tę odpowiedź, odszedł, odszedł zasmucony, miał bowiem wiele posiadłości. Piękna rozmowa yy, i też powiem od razu, że w moim odbiorze rozmowa Pana Jezusa z pięknym człowiekiem. Piękna rozmowa z pięknym człowiekiem. Yy, takie mam wrażenie, że czasami my patrzymy na tego młodzieńca, na tego człowieka, który przyszedł do Pana Jezusa i zapytał, co mam robić, aby osiągnąć życie wieczne. Że my trochę patrzymy na niego jak na takiego no, egoistę, takiego wyrachowanego, no bo Pan Jezus mu powiedział: idź sprzedaj wszystko, co masz, a on odszedł zasmucony, bo miał wiele posiadłości, czyli taki, nie wiem, jakiś materialista. W każdym razie jakiś taki wadliwy człowiek.
Tymczasem moim zdaniem yy, yy, i tak, i nie. To znaczy ja bardziej widzę w tym, że oczywiście, no wiadomo, no, tak jak słyszymy, tak postąpił i yy, nie było tego, że w podskokach, nie, poszedł za Panem Jezusem, sprzedał wszystko, co miał i poszedł za Panem Jezusem. No to jest fakt, ale, ale ja jednak bardziej w tym człowieku widzę kogoś niesamowicie szlachetnego, wyjątkowego spośród ludzi, którzy przychodzili do Pana Jezusa, żeby z Nim porozmawiać. W czym widzę tę wyjątkowość? Właśnie widzę w tym jego stwierdzeniu, że, jego, że on przestrzegał przykazania, żyje przykazaniami, ale ciągle mu czegoś brakuje. Przestrzegam przykazania. Łącznie z tym przykazaniem miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Przestrzegam dekalog mił i również przykazanie miłuj bliźniego jak siebie samego. Ale on miał poczucie, że czegoś mu jeszcze brakuje. To jest coś wyjątkowego, jeżeli my przestrzegamy przykazania, żyjemy zgodnie z przykazaniami. Czyli jesteśmy tacy według prawa ok. Chodzimy do kościoła, no i żadnych ciężkich grzechów właśnie nie popełniamy. I nie czujemy, że nam czegoś jeszcze brakuje, to, to to jest rzeczywiście powód do niepokoju. Jemu czegoś jeszcze brakowało. I to mi mówi o tym, że ten człowiek, ten młody człowiek był jednak wyjątkowy. Miał w sobie coś takiego niesamowitego, jakąś głębię. Bo jeżeli byśmy oczekiwali, a myślę, że tak, tak trochę się dzieje, no ja też tak w pierwszym odruchu, nie, jak czytam tę dzisiejszą Ewangelię, to bym tak oczekiwał, że ten człowiek rzeczywiście wszystko zostawi, sprzeda, rozda ubogim, pójdzie za Panem Jezusem, taki happy end, nie? No i żyli długo i szczęśliwie i w ogóle został świętym, oddał życie za Pana Jezusa, nie? Ale momencik, nie? To takie rzeczy się dzieją i ja bym wcale nie wykluczał, że to się stało w jego życiu. Nie wiemy, jakie były dalsze losy tego młodzieńca. My wiemy, że w danym momencie on y, przestrzegał, już doszedł do takiego punktu, w którym przestrzegał przykazania, żył zgodnie z przykazaniami, ale y, czuł, że mu czegoś jeszcze brakuje.
I to jest początek świętości, to jest yy, początek właśnie takiej głębokiej przyjaźni z Panem Jezusem, więzi z Nim. Zresztą gdybym miał powiedzieć sam o sobie, czy ja rzeczywiście wszystko zostawiłem? Oczywiście formalnie tak. Jako zakonnik kiedyś nie napisałem, że zrzekam się wszelkich własności. Po śmierci wszystko, co mam, należy do zakonu, wszystko, czym dysponuję. Nie mam żadnej prywatnej własności. A jeżeli mi się cokolwiek przytrafi, ktoś mi coś da, no to właśnie nie będę tego traktował jako własność, tylko jako coś, co, co należy do zakonu. Ale, ale te posiadłości, to, to myślę, że to, to jest coś więcej niż jakieś dobra materialne. I dlatego, dlatego ja bym o sobie nie potrafił powiedzieć. Byłbym nieuczciwy, gdybym powiedział, że ja rzeczywiście sprzedałem wszystkie swoje dobra, dałem ubogim i mam już skarb w niebie. I idę za Panem Jezusem. Staram się. Staram się. Ale jest to proces. Przyłapuję się raz po raz na, na, na takich właśnie posiadaniach, czyli na, na przywiązaniu do czegoś. Może, może już coraz mniej są to rzeczy materialne, czy generalnie chyba nie są to już rzeczy materialne, ale, ale to jest wiele, wiele innych rzeczy. Nie? To są pewne, pewne relacje, pewne, pewien, nie wiem, jakaś taka pozycja, status, nie? W którym jestem, że, że, że jednak gdzieś tam w sobie znajduję jeszcze swego rodzaju posiadłości, które mi nie pozwalają tak totalnie, całkowicie pójść za Panem Jezusem. Ale staram się i znów, nie, czytam tę Ewangelię i cieszę się, bo ona mnie inspiruje do tego, żebym się jeszcze raz przyjrzał tym moim posiadłościom, jeszcze raz zapragnął przynajmniej z nich zrezygnować, zaprosił Pana Jezusa, poprosił Go, żeby On mi w tym pomógł, żeby to się stało. I, i na pewno czytając dzisiejszą Ewangelię czuję, że, to, że ona mi pomoże zrobić kolejny krok w kierunku właśnie tego takiego pójścia za Panem Jezusem bez żadnych przywiązań do czegokolwiek. Do czegokolwiek. Tak. Tak. Te posiadłości to są też jakieś grzechy różne. Czyli takie nawyki, o, nie? Posiadam nawyk reagowania w taki, a nie inny sposób i nie jest to sposób, który, który bym chciał reagować.
Nie jest to coś, co tylko służy życiu, ale jest również jakoś destrukcyjne. Też takie posiadłości mam. Chcę się ich pozbyć. Natomiast kluczowe to jest to, żeby jeżeli przestrzegam przykazania, jestem ok, fair, jeśli chodzi wobec Pana Boga, gdy chodzi, nie popełniam po prostu jakichś grzechów ciężkich, to, to czy mi jeszcze czegoś brakuje? To jest ważne. I mi brakuje. Mi brakuje. Ciągle mi brakuje. Brakuje właśnie tej wolności, brakuje takiego jeszcze bardziej radykalnego pójścia za Panem Jezusem, jeszcze większego zaufania Jemu. Ono rośnie, ono ciągle jest większe, ale, ale mi jeszcze brakuje i cieszę się, że mi brakuje i chcę, żeby mi brakowało i dlatego ten człowiek jest mi bardzo bliski. Jakoś tak widzę w nim siebie, ale nie, nie w tym momencie, kiedy on odchodzi zasmucony, chociaż to też trochę, nie? Ale, ale przede wszystkim w tym, że jemu brakowało czegoś, mimo że przestrzegał wszystkie przykazania. I ostatecznie yy, myślę, że w tym wszystkim, w tej dzisiejszej Ewangelii ukryty jest jeszcze jedna bardzo ważna prawda, o której pewnie kiedyś wspominałem, jak ktoś zapytał Pana Jezusa, jakie jest największe przykazanie w prawie. I wtedy Pan Jezus powiedział, że to podwójne przykazanie miłości Boga i bliźniego. Znamy wszyscy. Nie? I, i zawsze, kiedy komentuję tę Ewangelię, no przynajmniej czy albo zwykle jak komentuję, to przypominam, że, że to jest największe przykazanie w prawie, natomiast nie w Nowym Testamencie, nie w nauczaniu Pana Jezusa. Ja myślę, że to, co, co, czego brakowało temu młodzieńcowi i co Pan Jezus mu potem, o czym Pan Jezus mu mówił, kiedy mówił, idź, sprzedaj nie? Wszystko, co posiadasz, daj ubogim, a potem przyjdź i chodź za mną, to moim zdaniem Pan Jezus miał na myśli przykazanie nowe, o którym powiedział w czasie ostatniej wieczerzy dopiero tak wyraźnie, jednoznacznie. I ono brzmi: miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. I muszę powiedzieć, że tego mi ciągle brakuje. Tego miłowania innych, tak jak Jezus miłuje mnie. Widzę, że robię pewne postępy, na pewno jest lepiej niż było kiedyś, ale ciągle mi tego brakuje. Chcę, żeby tego było w moim życiu więcej.
O to ostatecznie chodzi, bo zresztą po co, po co iść za Panem Jezusem, jeśli nie po to, by kochać tak jak On. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.